Profesjonalne zabiegi wiosenne w zbożach ozimych to klucz do wysokiego plonu. W najnowszym cyklu mini wywiadów B A S F przyjrzymy się, jak wyglądają zalecenia na dwa tysiące dwudziesty rok na tym polu. Dzień dobry. Temat wyboru terminu oraz warunków pogodowych pierwszej regulacji już za nami. Tym razem z Rafałem Marasem, crop managerem B A S F, porozmawiamy o drugim etapie skracania. Czy jest on w ogóle konieczny? No właśnie, Rafale, kiedy tak naprawdę zachodzi potrzeba dwuetapowego skracania pszenicy czy innych zbóż? Czy pierwsza regulacja nie wystarczy? Jaki jest tak naprawdę cel tej drugiej?
Pytanie jest dosyć skomplikowane i żeby na nie odpowiedzieć, musimy tutaj zawrzeć kilka elementów. Po pierwsze, czasem pierwsze skracanie zbóż wystarcza. W warunkach, kiedy plantacja prowadzona jest ekstensywnie albo mniej intensywnie, należałoby powiedzieć, oraz kiedy mamy niedobory wody. Wtedy zwykle jedno skracanie jest wystarczające. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy mocno zagęszczony łan, z taką sytuacją swoją drogą spotkamy się w tym roku, bo łany są bardzo gęste, kiedy mamy wystarczającą ilość opadów, kiedy intensywnie nawozimy swoje plantacje, bo liczymy na wysoki plon, w tym wypadku drugie skracanie jest konieczne, dlatego że zapewni nam stabilność łanu aż do samego zbioru. Bo tak naprawdę celem tego drugiego skracania zbóż jest skrócenie dokłosia, czyli ostatniego międzywęźla pomiędzy liściem flagowym a kłosem. Jeżeli to, to międzywęźle, czyli to dokłosie jest zbyt długie, to nabierający wagi kłos powoduje, że roślina staje się bardzo chybotliwa i bardzo podatna na wyleganie. I tutaj mogę się z Państwem podzielić taką historią sprzed, jeżeli mnie pamięć nie myli, dwóch lat, kiedy doradzając jednemu z dużych gospodarstw na południu Polski, spotkaliśmy się z sytuacją, w której było dosyć sucho, mieliśmy drugą połowę maja i gospodarstwo uparło się, że nie będzie wykonywać drugiej regulacji, chociaż łan był dosyć gęsty. Moment na zrobienie zabiegu tak naprawdę już minął i wtedy przyszły intensywne burze. Kłos zaczął nabierać wagi, no i ta plantacja wyległa praktycznie, praktycznie w całości, a dokłosie mierzyło czterdzieści centymetrów. To była wysokowyrostowa odmiana. To gospodarstwo już nigdy więcej nie zdecydowało się na niewykonanie tego drugiego zabiegu regulacji, ponieważ jest to nic innego jak pewnego rodzaju ubezpieczenie. Dbacie Państwo, czy dbamy o, o ten łan cały rok, a wszystko może pójść w niwecz praktycznie na samym końcu. Z tego względu ten drugi zabieg regulacji jest również istotny.
No dobrze, znamy już zatem istotę i cel drugiego skracania. Zapewne, jak było w przypadku tego pierwszego, taki tu kluczowy jest wybór odpowiedniej fazy rozwojowej zboża. Proszę Cię zatem o garść Twoich rad, jak zrobić to dobrze.
Żeby poprawnie wykonać zabieg drugiej regulacji zbóż, czyli żeby skrócić dokłosie, Powinniśmy wybrać odpowiednią fazę rozwojową. Jaka jest ta odpowiednia faza? Proszę Państwa, najlepszym momentem na skrócenie dokłosia jest moment początku jego wydłużania, które zaczyna się w fazie liścia flagowego. Więc takim optymalnym terminem na wykonanie drugiego zabiegu regulacji będzie faza B B C H od trzydzieści siedem do trzydzieści dziewięć, czyli moment wykształconego liścia flagowego. W niektórych przypadkach można taką regulację wykonać awaryjnie nieco później niż standardowo, nawet do fazy B B C H czterdzieści dziewięć, czyli do fazy w pełni nabrzmiałej pochwy liściowej. Taką cechę posiada jeden produkt na rynku, medax max, i daje pewnego rodzaju ubezpieczenie, że zawsze zdążymy z zabiegiem skrócenia dokłosia.
Bardzo dziękuję, Rafale, za tę sugestywną historię z wyleganiem i praktyczne rady na temat skracania dokłosia. Świadomość, że możemy zapewnić sobie ubezpieczenie łanu dzięki regulatorowi wzrostu medax max jest naprawdę krzepiąca. To oczywiście nie koniec naszych rozmów o skracaniu zbóż. W kolejnym odcinku poruszymy kwestię zabiegów w zbożach jarych. Czy warto? Proszę być z nami.